Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jak może pamiętacie, w BMW też zawitał akumulator od Voltboxa, ale AGM. Z tym, że nie jest tu napisane od góry, jaką on ma pojemność, ale chciałem sprawdzić właśnie urządzeniem diagnostycznym, jaki stan. No podejrzewam, że tu z 800 na pewno musi być. 750? No dajmy 800, zobaczymy. 683 prądu rozruchowego, 1256 stan napięcia w tym momencie, 3,35 rezystancji, bardzo ładnie. Naładowanie 93%. Dzięki, trzymajcie się.